Chyba moje zwarcie, wybacz Andrzeju, ale zobaczmy teraz.
Ale dobry przechwyt teraz i wychodzą piłkarze gości, będzie sytuacja, jeszcze przerzucił na prawą nogę, jest oddany strzał, jest 1-0 w tym momencie. AKS Strzegom wychodzi na prowadzenie dzięki trafieniu Rajcy, a więc napastnika zespołu AKS-u Strzegom. No i już szybko, bo w drugiej minucie, jeśli trzeciej.
Przez Rajcę to AKS póki co nie ustawiony mocno ofensywnie, ale zobacz!
Dobre dośrodkowanie. Państwa, jest fenomenalny gol Maciejewskiego po dośrodkowaniu Majewskiego. Panowie w tej sytuacji doprowadzając gospodarzy do końcu grają.
Ależ dobra tutaj, tak.
Dobra to była piłka, tak, ale Domaracki do Ziobry zawsze takie sytuacje. Szanowni Państwo, nie podaje się w światło bramki do bramkarza, bo bramkarz może zrobić to, co widzieli Państwo w tym momencie. Nierówna murawa nie usprawiedliwia zachowania Ziobry. Błąd. Możliwe, że też tamten stadion odwiedzimy. Póki co jesteśmy w Bielawie, gospodarze idą lewą stroną.
Właśnie Busz.
Busz ma teraz dobrą okazję. Szuka w środku, jest 3-1. Maciejewski dokłada drugą bramkę do swojego konta. Sędzia pokazuje.
Tak.
Gol zaliczony, wszystko było prawidłowe. Sędzia pozwala zawodnikom, żeby uzupełnili płyny w tej sytuacji.
Tak, tak. Tak, 3-1 w 40 minucie pierwszej połowy.
Rajca ma znowu okazję, trzech zawodników za nim. Próbuje Rajca znaleźć w środku pola, mamy 3-2, szanowni Państwo. Knyrek doprowadza do wyniku 2-3 i AKS Strzegom jeszcze się nie poddał, to co podejrzewaliśmy, piąta bramka w pierwszej części spotkania. 3 dla Bielawianki, 2 dla AKS-u. No szykują nam się fenomenalne ostatnie 5 minut pierwszej części gry i cała druga połowa. Bielawianki obiegają, ładnie widać, że przećwiczony ten stały fragment gry.
No, zobaczmy.
Kąśliwa piłka, jest strzał na bramkę, Ziobro z kłopotami. Czy piłka wpada do bramki, szanowni państwo? Po tym kolejnym błędzie bramkarza Ziobry piłkę do bramki kieruje Paszkowski. 4-2 prowadzą gospodarze. No nie będzie mieć spokojnego wieczoru.
W środku.
Tak w pierwszej połowie grał Maciejewski, tak po wejściu na boisko grał Ślepecki, Majewski, źle ustawiony Ziobro, ale już teraz skutecznie stanął Ziobro, daje pod poprzeczkę.
No i zobaczmy.
No co za gol, szanowni państwo! W tej sytuacji piłkę do bramki kieruje Damian Pompa, tak chwalony przez ciebie Damian Pompa. Mam wrażenie, że piłka odbiła się zarówno od poprzeczki, jak i od słupka.
Nieprawdopodobne bramki padają w Bielawie dzisiaj.
Bramkarce wydawało się, że to ta piłka, więc ona chciała ją wybić, a tamta piłka zakręciła do bramki. No tak czy siak polecam. Jeszcze raz Pompa, jeszcze raz 6-2 miażdży w końcówce tego spotkania.
Zobaczmy.
Damian Pompa swoich rywali.